Witajcie, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Wtorek z trzydziestką. Dzisiaj Wielka Krzyżówka z numerkiem dziewiątym. W styczniu numerek dziewiąty dla Zdrapkomisi był pechowy. Ciekawe, jak w lutym. Ja nie wybierałam, kochani, numerków. Pani mi tam podała, podała tą wielką krzyżówkę dwie, właśnie z numerkiem dziewiątym i dziesiątym, więc mówię, dobra. Kochani, koniec tego gadania i zaczynamy drapać. I mam E. Kochani, E, patrzymy sobie w bonusiku. Występuje. Teraz tutaj. Ja oczywiście nie zamykam tego cyklu, bo wolę na przykład e, kupić te cztery zdrapeczki, pięć na ten cykl niż paczkę. Dlatego, że mówię, to trochę takie ciekawsze, coś innego. A wiem, że lubicie oglądać y, takie zdrapy, bo te zdrapy naprawdę są fajne. Te wygrane, jak już padnie, czasami lubi być większa wygrana. Zobaczymy. Mówię, nie, nie zawsze ja z tą dziewiątką e, mam ten. Tutaj mało gadam, dzisiaj mało będę gadać, żeby nic nie pomijać, ale wydaje mi się, że ten. Ogólnie warstwa, ja zawsze na nią narzekam. O, jest A, zobaczcie. Dzisiaj, dzisiaj no coś tu. Tak ostatnio sobie jak patrzyłam, to myślałam, że mówię, kochani, te zdrapki za trzydzieści złotych to zobaczcie, tak dawno już nie było żadnej premiery zdrapy, zdrapy za trzydzieści. Jakoś tak, tak to nasze lotto, to tak z droższych zdrapek mało daje, bo wiadomo. I z tym kupnem tych droższych zdrapek to różnie będzie, różnie jest. Więc, więc te zdrapki są tam, a jeszcze te nakłady jakie takie są.
Ale mówię, żeby też się fajne wygrane trafiały, bo jednak jak się zainwestuje te trzy dyszki, to dobrze by było, że chociaż ten zwrocik odzyskać, ale wiadomo, wiecie sami, ile na takiej paczuszce zdrapek jest wygranych. Trafi się standardowa paczka, to po prostu aż się nie chce drapać. Ale ja powiem Wam, że bardzo lubię właśnie nagrywać odcinki. Przekonałam się do tych zdrapek długodystansowych. Jak pamiętacie, ja zawsze mówiłam na początku, jak nawet jakieś wymianki czy coś, to aby pisałam do osób, aby nie dawać mi tych właśnie zdrapek długodystansowych, kochani. Ale teraz Wam powiem, że no ja z tymi zdrapkami długodystansowymi całkiem lubię i bardzo czekam, wiecie na co, wy też czekacie na te megalinie, słuchajcie. A czekam, czekam. Tu jeszcze A pominęłam w ewakuacji. Brokat trzeba, bo jakoś się zbrokaciło. Kolejne literki K. A dwie zdrapiemy. P i Y. Lecimy tutaj w bonusiku, nie ma P i Y, ale tutaj patrzymy sobie, czy jest P i Y. Przesunę, żebyście widzieli. Zostaje jakoś, nie wiem, ten brokat jest taki, powiem Wam, zestarzały, wiecie. <laughs> P zauważyłam, ale Y no nie widzę, nie widzę, nie widzę. No i tutaj sobie już patrzymy za Y i za P. Greków troszeczkę dali, ale patrzę, czy nasze P też wystąpiło. Słuchajcie, mam cyrk z tym remontem. Ja... O, jeszcze coś zadzwoniło. Nie, ja mam asystenta w domu i to nic nie zadzwoniło do drzwi, on po prostu wyszedł sobie na zakupy, żeby mi tu nie przeszkadzać. Żebym ja go nie zaczepiała, to on sobie wyszedł na zakupy. I po prostu y, ten. A jeszcze poszedł sobie śmieci chyba wyrzucić. M, F. Bo wiecie jak to. Asystent cicho ma swoje obowiązki. Musi sobie śmieci powyrzucać.
Więc teraz sobie drapiemy tą M i F. A ja tak mówię sobie siedzę i dla Was nagram. Jak wiecie, te wtorki z trzydziestką ja jednego dnia kupuję. To widzicie, jak tam portfel u asystenta tym razem było kiepsko, ale u mnie było dobrze, więc ja się cieszę, że chociaż raz M. Oj, to mówię Wam, przytwierdza się ta warstwa. Yy, patrzę na ten M i za tą naszą F, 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 ale F, F, F widzę w alfie, ale M więcej chyba nie. A jak coś, to później się tam ją dodrapię. C S. Tutaj najpierw sobie i tu sobie już od razu C S drapiemy. No ja jestem ciekawa, czy ta dziewiątka tym razem się okaże chociaż zwrotowa, bo wyjątkowo teraz sto pięćdziesiąt poszło we wtorki z trzydziestką, bo zachciał sobie to asystencisko małe, malutkie. Zachciał sobie właśnie rywalizację i mówię już dobra, niech ci będzie. No i teraz właśnie wyjechał na zakupy, ale wam powiem tajemnicy, że jak asystent jedzie na zakupy, nie o czymś mu nie powiem. Dla mnie. Przecież nie mówiłaś. Nie domyśli się. Jakiś taki mało zmyślny jest. No dobra, nie narzekam. V i J. V-ki to ja chyba nie widziałam. Jotki w bonusie nie mam, więc od razu patrzę na czerwono. Czy coś tu się znajdzie. Jedną jotkę znalazłam. Patrzę tutaj. Kochani. Was tak ustawić, żebyście widzieli całą. No i jest. Jest, jest, jest tutaj w najeździe. W Chorwacji. W Jardzie.
O, w Wenecji ile tego jota. A ten J taki nie, nie teges. Wiecie. Dobra. Kolejne. Dwie literki. O. V i X musi być. A te drugie jest U. U to najpierw w bonusiku. W rudzie. A słuchajcie, następny odcinek będą brylanty, dobra? Będzie taki odpoczynek troszeczkę od krzyżówki. Krzyżówka z dziesiątką będzie na koniec. Bo ja tak już tak zmieniałam teraz. Tak już nie, jakoś niezdecydowana jestem w tym miesiącu, powiem Wam. Dobra, widzimy, widzimy. Tak jeszcze patrzę, żebyście widzieli wszystko. Dobra, idziemy z tym U. Bo początkowo to ja myślałam, że to jest I, słuchajcie. I to by był dopiero cyrk, jak ja bym podrapała I. A u nas jest w ogóle taki duży remont, bo e, zmienił się właściciel mieszkania e, na górze. Nad nami centralnie. G i L było. Sobie tutaj to L w bonusiku podrapiemy. To słuchajcie, zmienił się właśnie właściciel. Sprzedano mieszkanie, no i teraz, jak wiecie, jak ja to Wam mówię, niestety wszystko tam robią. I to bardzo dużo właśnie robią, że już nie wiem, który, który tydzień jest remont. No i jest głośno. Powiem Wam, kochani, głośno to jest nic. Głośno to jest nic. Yy, najgorsze było to, że nie było prądu. Nie było prądu i to tak nie było nieznoś-, nieznośnie. Po prostu nie działało nic. Jeszcze mam kuchenkę tutaj. O, jest pierwszy wyraz w zielonej elf. My tutaj mamy, kochani, kuchenkę jeszcze gazową. I powiem Wam, że e, tą zapalarkę elektryczną, kurczę, ja mówię, zapalarka się zepsuła. Dzwonię do asystenta. Tobie co znowu? A wtedy, słuchajcie, byłam chora, byłam w domu sama. Mówię, słuchaj, taki cyrk, że ja jestem chora i o, i nawet, mówię, nie mogę sobie zrobić herbaty.
W nie będzie, może B, B by mogło być. O i I. E, ten, mówię, nawet herbatę, mówię, kochany, nie mogę sobie zrobić. O, mamy pierwszy wyraz molo. Patrzymy sobie teraz O i I. Drapiemy. E, I wiecie, ten prąd. Najpierw nie było go w, w tym kontaktach. Potem całości. Ja chcę włączyć pralkę. A tu nic. Mówię, no nie. No i hałas. Hałas przeważnie nocami. To powiem Wam, jest uciążliwe. O i I. Dobra, to jeszcze przy okazji o podrapiemy. To naprawdę jest, powiem Wam, kochani, uciążliwe. A tu jeszcze ob nie podrapałam. Jest tu dużo tych samogłosek, ale powiem Wam, że te spółgłoski tak dali, że pewnie nic z tego będzie. O i I wydrapane, no i dwie ostatnie, kochani. N, R. No to tutaj nic nie będzie w bonusie na pewno. A zobaczymy, co tutaj. Czy coś się tu stworzy? R, N. Jest drugi wyraz Enigma. I to jeszcze jest I. Dobra, N i R. Ale no i jest wygrana, bo jest Igor. Jest Jemen. N, R. Wow. O Jezu. Dobra, spoko. Za chwilę. <laughs> Za chwilę. Za chwilę, kochani. Za chwilę, za chwilę. Ja muszę to sprawdzić. To sprawdzę sobie, bo R i N. Mhm. Czyli ta dziewiątka by była R. Ale z tej radości może nie widzicie nawet. R i N. R. Tu mamy na E. To jest drugi wyraz chyba, tak? Dobra. Tu jeszcze sprawdzamy N. Tu jeszcze sprawdzamy sobie, kochani, R. No i, no i, no i, no i patrzymy, bo tu jest na pewno wygrana krzyżóweczka. I teraz sprawdzamy, czy jest Igor. I patrzę sobie. I, G, O. Igor jest. Czy jest Jemen? J, E, M, E, N. Jemen jest, Igor jest. Patrzymy, czy jest Molo, kochani. Molo jest, bo jest M, O, L, O. Molo jest. No i Enigma. E, N, I, G, M, A. Co, kochani? Sprawdzamy, czy to jeszcze tak. U. U było, ale nie było K. U było, nie było K. D nie było, T nie było, H nie było. Słuchajcie, stuwa na krzyżówce. Cztery słowa, stóweczka, pięknie. B, B, B. Brawo, kochani. Brawo, brawo, brawo. Ja jestem po prostu zadowolona. Patrzę jeszcze tu. Stuwa. Można, można jak najbardziej. Dobrze, kochani, to dziewiątka mnie polubiła i dała fajną wygraną, jak na krzyżówkę, bo dała stówę. Dobrze, kochani, zapraszam Was na kolejny odcinek. Mam nadzieję, że dziesiątka nie okaże się pustakiem, ale teraz będą brylanty w odcinku trzecim. Do zobaczenia. Pa!